Cześć dzieciaki, to ja, Lolek. Jestem tańczącym i gimnastycznym lwem, ale czasami lubię też odpoczywać. Zapraszam cię do wysłuchania mojej niesamowitej przygody. Lolek wstał dziś w paskudnym humorku. Lewą nogą. Zupełnie wszystko było nie tak, jak powinno. To, że się nie wyspał. I to, że wcale nie miał ochoty wstawać, a przecież musiał dziś iść do szkoły. To, że pierwsze promyczki słońca raziły go w oczy. I to, że słyszał tyle garnków brzęczących w kuchni. Wrrr. Lolek podszedł do lustra ze skwaszoną miną. Jego grzywa chyba też doskonale czuła się tak, jak on teraz. Każdy kosmyk patrzył w inną stronę świata, wyglądając przy tym jak kaktus. Och, jak ja to teraz rozczeszę? Wcale nie rozczeszę. Idę tak dzisiaj do szkoły. Lolku, śniadanie gotowe. Schodź tutaj szybko, bo wystygnie. Lolek niechętnie poczłapał nóżkami na dół kuchni. Wcale nie chciał dzisiaj nic robić. Jakoś nie było za fajnie. Nawet nie wiedział, czemu ma taki nastrój. Tu twoja herbata, napij się. A tu masz twoją ulubioną owsiankę z truskawkami. To chyba twój ulubiony zestaw, co? Musimy szybciutko się zebrać zaraz do szkoły. Więc raz, dwa, ja idę się przygotować. Za 10 minut będę z powrotem. Mama Lolka wyglądała na bardzo radosną i szybko uwijała się ze wszystkim. A Lolek? Ha, ani o tym myślał. Czemu mama się tak spieszy? I czemu ma taki dobry humor? Dziwne. Lolek wziął jedną łyżkę owsianki do pyszczka. To jest naprawdę takie pyszne, że wcale nie chcę jeść tego tak szybko. Przecież tyle razy słyszałem, że jedzeniem się trzeba delektować. O, a zobaczę, czy jestem w stanie wziąć truskawki i ułożyć z nich rakietę. I tak Lolek siedział nad śniadaniem, a czas Całkiem szybko umykał. O, a teraz spróbuję zjeść najmniejszą łyżkę na świecie. O, teraz ciekawe, czy jak będę 10 razy mieszał łyżką, to zrobi się wielka dziura. Tak, tak. I w ten sposób mały lew siedział dalej, zupełnie zapominając o tym, że mama prosiła go o to, by się przecież pospieszył. Lolek wziął herbatę. O, ups, rozlało się trochę.
Mamo! Gdzie jest ściereczka? Rozlałem herbatę i nie wiem, gdzie ona jest.
W szafce na dole. Jak ci idzie?
Dobrze, dobrze.
Lolek już miał sięgnąć po ściereczkę, a tu nagle zobaczył, że na podłodze leży jego mały plastikowy samochodzik. Zupełnie sam. Tak być nie może.
Ziu, wyścigówka numer 8 musi zaparkować. Ziu, o, mija aleję pod stołem. O, teraz mija wielkim okrążeniem wazon z kwiatami. O, ops, ops. A teraz wyboiste zbocza kaloryfera. Bu, bu, bu. Niebezpieczny zakręt za krzesłem. Ostatnia prosta. Uwaga, uwaga.
Lolku! No niestety, wyścigówka nie zdążyła dojechać na metę, bo natrafiła na kapcia mamy Lolka, która stała tuż nad nim. Widzę, że śniadanie nieruszone. Herbaty to chyba więcej stolik się napił niż ty. A my się spieszymy. Musimy szybko wychodzić.
Ale mamo, a po co się spieszymy? Mi się wcale dzisiaj nie widzi to całe szybkie wychodzenie z domu. Wolałbym zostać i się pobawić. Moja wyścigówka też nie dojechała na miejsce.
Lolek czuł się zupełnie niefajnie. No halo, nie chciał się spieszyć, ani kończyć zabawy. To wydawało mu się najgorsze na świecie. Czyli mówisz, że nici z mojej prośby i chcesz się dalej bawić? No dobrze.
Mogę się naprawdę bawić dalej?
Tak, pod warunkiem, że teraz gramy w moją zabawę. Umowa stoi?
Wow, pewnie!
Uwaga, uwaga. Pierwsze zadanie to, kto pierwszy na jednej nodze doskoczy do stołu. Ja czy ty? Start! I mówiąc to, mama zaczęła wyścig do stolika ze śniadaniem. Lolek był tak zaskoczony, że stał chwilę w osłupieniu, przez to mama dotarła tam pierwsza.
Ojej, zagapiłem się. Wymyśl nowe zadanie.
No dobra, niech pomyślę. Patrz. Ja też mam swoje śniadanie. Może sprawdźmy, kto ma ile łyżek owsianki na talerzyku. O patrz, ja już mam jedną i drugą. Oj, mama Lolka była dobra w te gry. Lolek zaczął liczyć każdą łyżkę śniadania.
No i 23!
O, a ja naliczyłam u siebie 18. Twoja zatem wygrała.
Ha, jestem mistrzem w jedzeniu owsianki. Wymyśl kolejne zadanie.
Skoro mówisz, że jesteś mistrzem, to na wieszaku wiszą nasze kurtki. Co ty na to, by sprawdzić, kto szybciej założy kurtkę i zrobi dwa obroty i podskok? Dopiero wtedy się liczy. Gotowy? Raz, dwa, trzy, start! I tak rozpoczął się szalony wyścig. Jeden rękaw, drugi, guziki, hop, hop, kurtka Lolka założona. Mały lew spojrzał jednak ukradkiem na mamę. Oj, mama zaczęła już się obracać. Trzeba ją szybko dogonić. Obrót, obrót i hop! Lolku, teraz to ja wygrałam, ale deptałeś mi po piętach. Już myślałam, że mnie wyprzedzisz.
Dobra, mamo, to decydująca runda. Teraz ja wymyślam.
No dobra, tylko powiem, że metą będzie, gdy każdy usiądzie w samochodzie z zapiętym pasem. Okej?
Tak jest. To uwaga, zobaczymy, czy dasz radę, mamo, przejść do auta szybciej niż ja, dotykając po drodze najpierw jednej zielonej rzeczy, potem żółtej, a na końcu srebrnej. Gotowa? Start!
Lolek zwinnie podskoczył radośnie do góry, dotykając zielonego szalika zwisającego nierówno z wieszaka. Ale uwaga, mama już sprytnie pokazała Lolkowi palcem, że dotyka swojej zielonej torebki. Oj, Lolek podrapał się po głowie.
A, już wiem!
Szybko otworzył drzwi i dotknął żółtej konewki na dworzu.
Drugi punkt dla mnie, juuu!
A ja mam żółtego kwiatka. Teraz ostatnia prosta. A teraz trzeba szukać srebrnego. Co tu może być srebrne? Mama też zaczęła się rozglądać dookoła. To może być trudne. Nagle jednak Lolka olśniło. Zrobił dwa wielkie susy i...
Bingo!
Lolek dotknął auta, którym mieli jechać przecież do szkoły. Chyba mama zupełnie zapomniała, że mają srebrny samochód.
Mały lew z ogromnym uśmiechem od ucha do ucha siedział już w aucie. Był z siebie naprawdę dumny.
Wygrałem, mamo, ale to było super! Róbmy sobie czasem takie śmieszne zawody rano. Teraz to mi się nawet bardzo chce jechać do szkoły. Jedźmy już!
A co z tym złym humorkiem z rana? Nie wiadomo. Chyba gdzieś sobie poszedł. Tak jak widzicie, nawet wydające się z początku okropne dni można zamienić w super zabawę. A wy w co się jutro pobawicie? Jeśli podobają Ci się nasze bajki, kliknij dzwoneczek i postaw nam 5 gwiazdek. Dzięki temu możemy dotrzeć do większej ilości dzieci i ich rodziców. Do zobaczenia! Pa, pa!